Hej, cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Wiktor, a dzisiaj po prostu Liverpool gra z Atletico Madryt. To są stroje, widać stadion Anfield oczywiście, tutaj takie o właśnie, zobaczycie. Game plan: Alisson, Robertson, Van Dijk, Lovren, Arnold, Wijnaldum, Henderson, Milner, Mane, Roberto Firmino i Salah, a u rywala na bramce Oblak, w obronie Filipe Luis, Godin, Savic, Vrsaljko, w pomocy Koke, Partey, Saul oraz Correa i na ataku Diego Costa i niesamowity Francuz taneczny, miły pan Antoine Griezmann. No właśnie. Będzie ciężko go zatrzymać, ale miejmy nadzieję, że uda nam się to wygrać. Raczej nam się uda. Zapomniałem sobie zmienić na zawodowca, ale trudno. Będę grał na regular czy nowicjusz, ale to trudno.
So a warm welcome to you from what is one of the great monuments for the beautiful game.
Chciałem, żeby dzisiaj w odcinku było odrobinkę trudniej i sobie bym dał na zawodowca, ale będę grał na nowicjuszu.
It screams footballing history. This is Anfield. And here we have Liverpool against Atletico Madrid.
Świetnie.
I'm Peter Drury, and joining me here, our expert, Jim Beglin. Hi everyone, and thanks, Peter. It's great to be on the...
Te śpiewy Liverpoolu.
Liverpool shape up in a 4-3-3.
Ten.
Yeah, and a system that relies on an industrious midfield to cover the ground.
Kibiców Liverpoolu. A to są składy obu drużyn, coś to widzieliście. Dobra, już można ściszyć. Okej. Alexander Arnold pokazuje, co mają robić jego koledzy z drużyny Piłka Zwyczajna. I zaczynamy!
Off we go then.
Liverpool spróbuje wygrać ten mecz z Atletico.
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
Atletico spróbuje skarcić Liverpool.
Brazilian-born Diego Costa.
A czy to się uda obu drużynom?
Mobile, wiry, he has an aggressive streak and he somehow manages to...
No na pewno jednej się uda, a drugiej nie, ale jednak jest 1-0. Roberto Firmino! A jednak zaczyna się ten mecz bardzo dobrze dla Liverpoolu, źle
And however many surrounded him, that is what he can do. I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's held the scoring position when it didn't seem on.
dla drużyny z Madrytu. Ale to wkręcił Firmino, szanuję takich ludzi, co mają taką precyzję.
It's really crafty business, that.
Kurde, z tej pozycji, czy z tej perspektywy kamery będzie fajnie to zobaczyć.
Kurde, idealnie przy słupeczku to wkręcił. Już ten.
Well, that has certainly made things interesting.
Siódma minuta i ten. No i Atletico od środka. Koke do Diego Costa.
Now it's Costa. Now it's Griezmann.
Griezmann. Taneczny, miły pan Antoine Griezmann.
Good challenge. He just stood firm.
Zatrzymany, okej. Henderson. Do Salaha. <laughs> Firmino naciska. Nie no dobra, ja będę się wydzierał.
Now it's Griezmann. Costa.
Costa
Atletico Madrid being made to look sloppy in possession here.
czekaj. Trzeba Griezmanna zatrzymać. Dobrze, Henderson.
Wijnaldum.
Wijnaldum, <laughs> ale fajnie zagrane.
And it's Salah.
Ojeju.
Fires from distance. Gave it a go, but off target.
Kurde. Pomyliło mi się, miałem górą podawać do Mane, a przez przypadek nacisnąłem X, czyli jak w FIFA to dośrodkowanie, tak jakby.
It was achievable, Peter, but it needed his best.
A tutaj jest strzał i niestety mi się nie udało. Kurde. Dobra, uwaga.
Lovren gathers from the goal kick.
Uwaga, uwaga. Liverpool wygrywa 1-0.
Costa.
Dlaczego ja ciągle mówię uwaga? Nie wiem. Piętką chciałeś zagrać.
Oh, for a night they just couldn't get into an attacking area.
Tylko ja mogę piętką.
And it's Henderson.
Dobra, z dystansu.
He's gone for goal! Oh, the keeper's done ever so well.
Aj, to już było mierzone.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Już było mierzone i widać było, że już lepiej to było. Czekaj, bo ktoś to powinien inny wykonać. O właśnie. Już lepiej. Rozegrajmy to na krótko. Tak jak ja to zwykle wykonuję.
Mohamed Salah with the short one. Mohamed Salah. And the shot!
I 2-0.
Really well taken goal.
Ha! Nie trzeba dośrodkowywać na jakiegoś Lovrana czy Van Dijk'a.
Hot night for a putter. They have done it again.
Wystarczy rozegrać na krótko, tak jak to ja robię.
Well, that deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
Trzeba mieć Salaha 9-8, a może i nawet 9-9.
It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the fly to that, it was too late.
Patrzcie, Van Dijk przyszedł. Trzeba zejść do środka Salahem i właśnie uderzyć w lewy górny róg Egipcjaninem, ale to fantastycznie zrobiłem, co nie? Wiem. Ej, czego mu noga przeniknęła przez piłkę Aleksandrowi Arnoldowi? What the fuck is it? Nie będę przeklinał, ojeju, sorry. Ale dobra, już zaczynamy od początku to.
And a couple of goals without reply. It's 2-0.
Wszystko sprintem będę biegał.
That second goal has such a polarising effect on prospective moods.
Jakby ktoś nie wiedział, jak się sprintem biega, to
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
ja wam powiem, że to trzeba wystarczy na Xboxie RB, a na PlayStation chyba R1, bo ja mam Xboxa.
Brute strength, too strong for his opponent.
Nie wiem, jak to jest na PlayStation, ale chyba R1 trzeba nacisnąć.
Oh, good interception.
Czy R2? Nie, R1, bo R2 chyba na Xboxie w FIFA się z R1 sprintuje.
Gone for a throw-in.
No to R, R1, o. <laughs> Tak czy siak, uwaga, Koke.
Okay, gets wrestled off the ball.
Koke, ale
Okay, he's been caught there, it's a foul.
jakiś faul. No co? I że to niby był faul. Patrzcie, jak mu się ręka wygięła Wijnaldumowi. Uwaga, dośrodkowanie. Trzeba wyjść kontrą.
Mane. Henderson.
Jeju. Miało być do Salaha, kurde.
And it's been intercepted, and that will come to nothing.
2-0.
Well, he's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Uwaga. Uwaga, uwaga.
Just to review the first half.
<laughs> Ciągle uwaga, uwaga.
It's looking pretty straightforward, Peter.
Dobra, nieważne.
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength?
Kontry. Posiadanie piłki jak zwykle mój rywal musi mieć większe. Chociaż, no wiem, że z Hiszpanii, no wiem.
Liverpool sitting pretty here at half-time, 2-0.
Ale to zależy od tego,
So we're just settling back into this second half.
czy ja gram, czy nie. Bo ja, na przykład wy możecie być w PESie, jak gracie większe posiadanie piłki zawsze od rywali.
He's through now, is he in? Oh, that's a foul in a dangerous area.
Musiałem skosić. Będzie żółta kartka dla Arnolda.
It's the talking to, I think.
Nie, nie będzie żółtej kartki dla Aleksandra Arnolda.
Yes, it is.
Okej. Diego Costa. Ale to był faul na żółtą, co nie? Mi się też tak wydaje, że to był faul na żółtą. Tymczasem Antoine Griezmann. Uwaga, albo Filipe Luis, ale nie. Nie fajnie to zrobili.
Yeah, tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Ja też nie fajnie podałem, źle.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and it's
Griezmann. Costa! Ale Alisson.
Wijnaldum.
Co Salaha się nie udało.
He's made certain that won't get through. They're actually not getting too tight, which is interesting. It's probably cautionary. Don't dive in, try to pinch it or intercept so nobody can get in behind.
Dobra, Filipe Luis. Dośrodkowanie, ale Van Dijk wszystko wygrywa. Pojedynki główkowe wszystkie należą do niego.
Milner goes looking. Mohamed Salah tries to just Firmino!
Salah do Firmino. 2, znaczy 3.
They are
Co ja mówię, że 2? 3 gole!
And they are cruising away.
3-0. Nieciekawa sytuacja dla Atletico, wam powiem.
The purest possible contact.
Nieciekawa.
What a fabulous strike.
Już nawet powtórek nie oglądam.
Oh, the contact was fantastic.
Schodzi Correa, wchodzi Vitolo.
Right on the bootlaces, and it packed a lot of venom.
To twarze.
It was really a potent strike.
Lol. A nieważne, dobra. Daję z siebie wszystko, uwaga.
Liverpool take a 3-goal lead, and they are ramping out of sight.
Rodrigo Godin do Koke. Koke i Gabi.
Gabi. It's Diego Costa.
Fajnie to pociąg.
And he's away.
Dobra, nie no, Diego Costa.
It's Costa!
Ale broni Alisson, okej.
And he's done very well to deal with it. Atletico Madrid really feeling the strain now.
Czego Van Dijk miał twarz barana? What the hell?
Impatience has taken charge.
Może to dlatego, że obaj mają takie same zaczęcie
Okay. Goes for it!
nazwiska. Wa.
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Co nie? Ale dobra, nieważne. Firmino do Mané.
Very impressive.
Czego ta akcja musiała być zwolniona? Jezus Maria, znowu mi się przyciski pomyliły.
Has a look and has a go. And he should have made it 4.
Miałem podawać do Salaha, Mane.
Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
Kurde, znowu mi się pomyliło. Salah chciał podać do Mane, a strzelił gdzieś nie wiem gdzie. A Mane chciał podać do Salaha i też nie strzelił źle.
Costa.
Znaczy źle, no tak.
Has a look to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Dobra, uwaga. Teraz mi to wyszło.
Is it in? Decent clearance now. Can anyone get on the end of it?
Aha! Kopanito. <laughs> Kopanito!
And it's Griezmann.
Dobra, nieważne. Van Dijk, to będzie piękna asysta Van Dijk'a.
He's got the pocket to shoot. Wonderful from Roberto Firmino! Ruthless and relentless, utterly rampant.
Trzeci gol dzisiaj Brazylijczyka.
Looking back at that, that's how you play on the counter.
Ja kiedyś naprawdę nie wiedziałem, jakiej jest narodowości
Quick and precise and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ten napastnik Liverpoolu Firmino,
He snaffles his third, and that rounds up the match for them.
ale się od kogoś, nie, dowiedziałem się z PESA właśnie, że jest Brazylijczykiem.
Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable. An irresistible force today.
Z PESA się dowiedziałem. Bo sobie sprawdziłem, jakiej jest narodowości, bo ja kiedyś nie wiedziałem.
Liverpool totally rampant here.
W PESie pokazują Brazylijczyk? Dlaczego Jesus gra na ataku, nie Firmino? A, już.
Getting some promising move.
Czekaj, bo tu się coś stało.
Firmino!
Jeju, myślałem, że jestem Salahem, dlatego schodziłem na lewą.
Keeper always had the better of that.
Jeju, dobra, nieważne. Bo ja mam takie odczucie, że jak gram Salahem, to sobie na lewą schodzę, a jak gram kimś innym, to na prawą. I teraz mi to nie wyszło, ale okej. Salah, już gramy na czas. Salah na Van Dijk'a gdzieś.
Gets up to head it!
I jest koniec.
And that is the last effort of the game.
4-0.
Liverpool enjoy their perfect day, their victims in this entirely imperfect, comprehensive winners of a one-sided contest.
Wygrana jednak zawsze cieszy. Firmino z hat-trickiem. Tak jest. Znowu twarz Van Dijk'a wygląda jak twarz Varana.
Any final thoughts, Jim? I think it's all about setting the right tone at the start of a match, and if you can back that up with an early goal, it just energises everybody, the whole performance, and I think they were certainly more fluent as a result of the early goal.
Okej. No to jest jakiś bug gry chyba. Ale okej. Wygraliśmy, możemy zobaczyć spokojnie powtórki. Tutaj gol Firmino niesamowicie to wkręcił.
To Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we.
Co nie? Przy słupeczku fikomiku.
Good evening to you.
Dobrze, Firmino, dobrze, dobrze. Uwaga, skip. I no, jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie, znaczy teraz jak się odcinek Wam spodobał, to teraz zostawcie łapkę w górę, tak, łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Każdy komentarz dostaje serducho, żebym wiedział, kto mi daje łapki w górę, to piszcie też komentarze, to każdy komentarz będzie nagrodzony łapką w górę. Co nie? No właśnie. No to ja się już z wami mogę powoli żegnać. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.